Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie podglądam Wasze walki. Popatrzyłem sobie parę Waszych walk, nagrałem, skomentowałem, złożyłem to w jedną całość i właśnie Wam teraz prezentuję. Myślę, że raz na tydzień taki odcinek chyba będę wstawiał, będę podpatrywał Wasze walki. Może czegoś się nauczę, a raczej na pewno się czegoś <laughs> nauczę, bo człowiek uczy się całe życie. Więc zapraszam do odcinka. No i pooglądamy sobie kolejne walki. Tutaj widzimy Kamil C O C. Zobaczymy, jakiego lubię go podglądać, bo chłopak naprawdę czasem pokazuje fajne rzeczy, które warto sobie pooglądać. Można się nauczyć. No i tutaj wygrywa. Szybko, dużo sobie nie poglądaliśmy. Miejmy nadzieję, że jeszcze jedną walkę nam pokaże. Kamil wygrywa. Dziewiąta kampania Olaf. Tutaj chyba była jakaś friendly albo coś walka. Dobra, ale przejedźmy sobie dalej. Zobaczmy, kogo tu mamy. Popodglądamy. Damian Polish Warsaw. Zobaczmy, co tutaj Damian gra Sparkim. No, dużo osób pyta właśnie o Sparkiego, czy macie okazję podejrzeć kolejny deck ze Sparkim. Zobaczymy, czy nam coś tutaj fajnego pokaże. Ta horda tam troszeczkę doszła. <laughs> Vera Cebulaki. To też chyba jakiś turniej. Więc dwóch Polaków. Zobaczmy, pooglądajmy. No i mamy Sparkiego. Dosyć rzadko spotykany chyba Sparki jest na takich właśnie challenge'ówkach, turniejówkach. No ale pooglądajmy, może coś fajnego zobaczymy. Z lewej strony idzie Giant i tutaj z prawej strony też Giant poszedł i tutaj ten troszeczkę według mnie Mega Minion mógł być puszczony za ten Giantem, bo tak to ten Mega Minion zbiera na siebie ostrzał, jeszcze Log poleciał bez niczego. Teraz dopiero <laughs> poszedł, poszła armia szkieletonów, to tutaj zostanie wybronione. Ładnie to tutaj wybronił i ten Sparky, Exe i Giant tam naparzają, ten Exe wyczyścił tą hordę, no i pięknie trzy do zera. To było mocne. To było mocne. Dobra, to lecimy dalej. Jeszcze sobie parę walek, walk pooglądamy. Mamy Wolu. Wolu, będziemy cię podglądać. Wolu chyba tutaj turnieje gra. Yy, turnieje raczej challenge. Podejrzewam, że Grand Challenge'a jedzie. Już wcześniej jego walkę oglądałem i widzę, że często spotyka przeciwników, którzy mają właśnie Graveyarda. A Wolu widzę swoim standardowym, stałym deckiem gra, czyli właśnie lustro, beczka, piecyk, horda, armia szkieletonów. Zobaczymy, jak to dalej mu będzie szło. Tam bowler w obronie, ale ta wieża tam już ładnie jest poobijana. osiemset siedemdziesiąt siedem H P. No i zobaczmy tego bowlera tutaj jak wybroni.
Prawdopodobnie hordą. Oj, Exe się pojawił. To było złe <laughs> zagranie troszeczkę, no ale nie w czasie jeszcze tutaj poszło do tego i poszła. Jest armia szkieletonów to w obronie, ale Exe tam. Oj, tu jeszcze tornado. No troszeczkę Wolu tutaj opału w opałach było, ale jeszcze freeze był. No ale się wybronił troszeczkę, ale teraz jest mniej więcej, można powiedzieć, porówno. No i bowler, beczka poszła, a i ten log troszeczkę przestrzelony, ten jeden goblin, ten goblinek został. Jest Inferno, czyli tutaj jeszcze Wolu miał Inferno. No i teraz będzie i w Graveyard, oj tutaj armia szkieletonów. I ten Exe z wieżą troszeczkę oberwali. Teraz Inferno złapie, log jeszcze poszedł. czterysta czterdzieści dwa H P na wieży i tutaj Wolu pokazuje kolejną bardzo ładną walkę, tam chociaż log to wyczyścił. Jest kolejna beczka, teraz zrobiona przez Mirror i tu będzie już koniec i Wolu wygrywa. Gratulujemy. A sobie polecimy dalej, zobaczymy co dalej będzie. Jeszcze parę walek sobie podejrzymy waszych. Zobaczymy co tu się dzieje. Troszeczkę zjedziemy w dół. The Game to nie będziemy dzisiaj podglądać. Troszeczkę sobie tutaj w dół zobaczymy, co tu się dzieje. Jest sto czterdzieści jeden online. Majster, Brave Poland dwa A, czyli moja akademia. Zobaczymy, jak sobie moja akademia radzi. Jest to walka arenowa i stałe zagranie, o, często właśnie spotykam Miner i Horda. No tutaj często to za-, takie zagranie widzę, ale czemu, czemu on tutaj nie reaguje? Czy on chce spaść pucharkami? Chyba, chyba na to wychodzi. Właśnie dostałem powiadomienia, Gokudo coś wrzucił na kanał. Sobie wyciszę, telefon mam przy mikrofonie. No ale zobaczmy, co tu się dzieje, bo tutaj widzę, że majster w ogóle nie chce walczyć. Chyba będzie, chyba spada. No dobra, to opuścimy tą walkę, bo widzę, że tutaj kolega spada. Dobra. I szukamy sobie następnej walki. Troszeczkę zjedziemy na dół. Dużo na dół. Jest naprawdę was tutaj dużo na liście. Ja wiem, że chcecie walczyć, ale ja nagrywam teraz odcinek. Za chwilę będę nagrywał kolejny. Troszeczkę nie mam czasu. Niku, Rzeczpospolita. Zobaczymy, co on nam pokaże. Oj, tutaj. Oj, oj, co tu się dzieje? Giant, Exe w obronie. Widzimy, że przeciwnik ma Sparkiego, a tutaj Niku będzie grał na golema. No i troszeczkę jego wieża została pobijana. No i oglądajmy dalej.
Co tu się dzieje? Princesa podąża z lewej strony. Czy to będzie jakoś wybronione? Jest kolektor, Mega Minion. No i jest Sparki z prawej strony się pojawił znowu. Zobaczymy teraz, jak Niku tutaj to zamierza wybronić. Tą lewą stronę właśnie bym odpuścił. Są archerki. Jest Exe. Tutaj Giant jeszcze poszedł w osłonę. Oj, zapowane ładnie. Wyz... Oj, i tutaj armia szkieletonów, ale ten Sparki uderzył w wieżę, no i tu będzie po wieży. No tutaj ciężko. No ale oglądajmy dalej. Barbarzyńcy tu jeszcze byli. Są. No tutaj ciężko, ciężko będzie. Niku, trzymamy kciuki. Jest golem się pojawił. Jest horda. Tutaj teraz egze by się przydał. No ta horda z tego golema tutaj zjedzie. Jest y, Graveyard. Czyli ostatnia karta, która tam brakowała, ale tam aż czerwono się roi od obrony przeciwnika. Oj, ciężko, ciężko to widzę. No i ten egze tutaj próbuje to wszystko wyczyścić, ale mu nie wychodzi, robi co może, no ale już tutaj za grubo tych czerwonych jest. Teraz naprawdę będzie ciężko. Teraz to tylko chyba cudem się tutaj uda to wygrać. Tak, już raczej nie ma szans. Szkoda, Niku, ale, ale gratulacje, że próbujesz. Powodzenia w przyszłych walkach. A my sobie jeszcze zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. Zjedziemy gdzieś tam bardzo na dół jeszcze. Szkoda, że tutaj nie ma takiego belki do zjeżdżania. Trzeba to wszystko przemielić. Dobra, kolejny Zbysio Stonoga, polski pogrom. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze twoją walkę i na dzisiaj skończymy odcinek. Poglądamy sobie twoją walkę. Tam minerem poszło się, goblinki wybroniły to. Jest Giant. Jest Inferno Dragon, no tu armia szkieletonów. Zresztą tej armii nie trzeba było puszczać, tutaj Inferno by to sobie chyba poradziło. Szkoda eliksiru, no dobra, ale tak zagrałeś. Trochę przestrzelony, ten, ta kula przestrzelona, <laughs> chciałem powiedzieć zap. Oj, tutaj to Inferno, szkoda, że nie załapało tej wieży, o, mogło być ostro. No ale oglądajmy dalej. Tutaj wieża powinna to wyczyścić. Jest ładnie wyczyszczone.
Zbysiu, dawaj, dawaj. No i znowu idzie Giant. Jest Inferno Dragon. Są kulki i teraz Exe tutaj wyczyści te kulki. I tu ładnie ten Inferno z-, zaraz zjedzie tego Gianta. Na strzał, na strzał doszedł. A i ten Zaptro, no w zasadzie dobrze, bo wieża sobie poradziła z tym Inferno Dragonem i z Exe. No i trzeba od nowa budować atak. Jeszcze dwie karty. No i jest P K. Właśnie chciałem powiedzieć, że dwie karty nieodkryte i jest P K. No i zobaczymy teraz, może być niezły atak. Będzie jeszcze mag był tutaj. Oj, tu może być ładnie się dziać. Tylko te super goblinki tam z tyłu wyczyścić. Oj, tutaj jest odkryta ostatnia karta u przeciwnika, elitarni barbarzyńcy, ale są w obronie. Armia szkieletonów jest w obronie. Ładnie. No i teraz, <laughs> ale to była dobra wymiana. Electro Wizard za maga się pojawił, za Wizarda. No i tu P K wykończy. No to było, to było zgrane w czasie, można powiedzieć. I tu ładnie wyszło. Teraz tego trzeba pilnować tej wieży, bo trzysta dwadzieścia trzy H P zostało. To Inferno Dragon tutaj musi to wykończyć tego Gianta, żeby nawet na strzała nie szedł, ale elitarni barbarzyńcy znowu z lewej strony idą. Jest armia, armia szkieletonów, odwraca uwagę, ale zapowane. Oj, tu może być teraz ostro. Czyli elitarni, ale jest Electro Wizard ładnie. Tutaj ładnie się wybronił. Już myślałem, że nie da rady. Nie czekaj z tym eliksirem. Dobrze, P K, a i kula poszła. siedemdziesiąt dwa H P, H P, boję się, że tu może być ostro, ale tam główna wieża mocno. No i tutaj siedem sekund. Pewnie przeciwnik dąży do zapa, tak? I tu zapowane. Tu może być jeszcze jest mag, to troszeczkę wyczyści ten... Aj, ta P K tutaj znikła, ale jest Giant z lewej strony. Oj, tutaj się może znowu dziać. Miner poszedł. Oj, tam zaryzykował Zbysiu, zaryzykował Zbysiu. siedemset, sześćset czterdzieści H P. Tutaj wybroniony atak z lewej strony. No i co tu się będzie działo? Jest naprawdę bardzo fascynująca walka. Mag. No i elitarni barbarzyńcy. Ten egze tutaj z lewej strony elitarni podejdą pod wieżę, ale jest też Giant. Jest Inferno Dragon. Tego Gianta. Oj, tam były te kulki. Uj, tu może? Nie, udało się dobrze. Jeszcze dziesięć sekund. Dawaj, dawaj.
Dawaj, tu już niewiele zostało. pięćset, czterysta czterdzieści osiem. Oj, mało zabrakło. No, mało zabrakło, ale fajna walka. I zobaczymy sobie kolejną walkę. Tutaj już miałem przygotowaną Gadron. Właśnie gadaliśmy sobie na czacie u Johna Coffey na live. Zapraszam do Johna Coffey na kanał, naprawdę sympatyczny człowiek. No i zobaczymy, jak tutaj y, Gadron sto jeden walczy. Damy mu fanfarki. Miałem ściszoną grę, co podgłośnie, żeby było odgłosy słychać. Zobaczymy, tutaj będzie grał lawą, balonem przeciwko Magolema. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj balon z lawą doszedł. Ten balon teraz ładnie tutaj zada obrażenia. Ten golem tutaj też musi, trzeba tego golema jeszcze klon sklonowany jest. No i tutaj ładnie zagrał tym klonem, ten balon to wszystko tutaj wybronił tego prawie golema. Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Ładnie to wybronione. Tutaj zostało siedemset sześćdziesiąt H P, no ale jest kolejny golem. No teraz będzie ciężko tutaj. Będzie ciężko tutaj. Kula poszła. Są archerki. Golem idzie na Tombstone. No zostanie wybroniony. Jest armia szkieletonów. Oj, troszeczkę mogła być troszeczkę później puszczona, bo ten wybuch, ale ładnie też wybronione. siedemset, sześćset dwanaście H P zostało. Ale tamten klon był super, to mi się podobało. Widzicie, czasem można mnie zobaczyć na różnych live'ach. Właśnie Johna Coffey, jeszcze raz zapraszam, kolega <laughs> napisał, się pytał, kiedy będę oglądał znowu walki widzów i właśnie przed chwilą o tym myślałem. No i kolega podał swój nick i ładnie mu to poszło. No i lecimy dalej. Jak to już koniec będzie? Koniec, tak, no wygrana. Bardzo ładnie, akurat trafiliśmy na twoją wygraną. Pozdrawiam.